Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Konrad Książak, to jest kolejny film z serii Inwestowanie na giełdzie papierów wartościowych. Na wstępie standardowo chciałem Cię zaprosić na naszą grupę na Facebooku. Myślę, że najbardziej merytoryczna grupa na Facebooku odnośnie właśnie inwestowania, na której nie ma spamu, nie ma naganiaczy. Jest to grupa płatna, ale dzięki temu też są tam tylko te osoby, które rzeczywiście chcą coś więcej osiągnąć w inwestycji. Oczywiście link do grupy pod filmem. A przechodząc do dzisiejszych tematów, no to taka informacja na wstępie, może jakaś nie bardzo ważna, nie najważniejsza, ale warto o tym powiedzieć. 45 branż z dodatkową pomocą. Rząd zgodził się na umorzenie subwencji z tarczy finansowej. I oczywiście wszystkie artykuły będziesz miał w opisie filmu i w artykule możesz sobie sprawdzić dokładnie, jakie PKD są objęte pomocą, czyli jakie spółki, to znaczy to, czym się zajmują spółki, to właśnie o tym nam mówi PKD i czy twoja spółka też jest tym objęta. To jest dosyć długa lista, więc nie będę jej całej komentował, po prostu będziesz miał ten artykuł w opisie filmu, także też zapraszam do opisu filmu ze względu między innymi na ten artykuł, no bo taka rządowa pomoc zawsze wpływa jakoś na wyniki finansowe. To może być kilkaset tysięcy, może być kilka milionów, zawsze to w jakimś stopniu może pozytywnie wpłynąć na niektóre branże, na niektóre spółki, więc warto sprawdzić, kto dokładnie został poratowany taką pomocą. A przechodząc do spółek, których chcę dzisiaj powiedzieć, tak na szybko, na początku tylko jedna informacja o Orlenie. Marża downstream Orlenu wzrosła w grudniu do 5,3 dolara na baryłce z 5,2 w listopadzie. Jeżeli chodzi o sam PKN Orlen, to zapraszam Cię do filmu, który niedawno wypuściłem o Orlenie. Film trwa około 1,5 godziny, ale naprawdę myślę, że rozkłada Orlen na czynniki pierwsze, więc zapraszam Cię też, w opisie będzie ten link. A co do tego, co się teraz aktualnie tam dzieje, no to trzeba sobie jasno powiedzieć, że ta marża downstream miała być wyższa. Tak, ta najbardziej istotna marża dla Orlenu miała być wyższa. W raporcie finansowym za trzeci kwartał prognozowali, że w czwartym kwartale ona będzie na poziomie 5,9 dolara średnia. No a jeżeli się przyjrzymy tej marży downstream, no to w październiku była na poziomie 5,8 dolara, czyli bardzo porównywalnym do tego, jakie były założenia, ale listopad to jest 5,2, grudzień to jest 5,3, no więc te założenia nie zostaną spełnione. W trzecim kwartale chyba była średnia 5,4 z tego co pamiętam, więc w czwartym kwartale też będzie bardzo podobna. No oczywiście jest to bardzo niska marża, tak patrząc historycznie, jeszcze kilka miesięcy temu była na poziomie 8-10 dolarów, w 2018-2019 to było przebijanie spokojnie 10 dolarów za tej marży, więc no jest nie najlepszy czas dla Orlenu, ale nie ma to czego się dziwić.
Z powodu wirusa rzeczywiście tutaj Orlen oczywiście bardzo dużo stracił, ale jeżeli chcesz taką całościową analizę tej spółki, to oczywiście zapraszam Cię do tego filmu o Orlenie. Długi, ale myślę, że bardzo, bardzo merytoryczny. Też dochodzimy do dosyć interesujących, myślę, poziomów, bo te poziomy w okolicach 60 zł to już jest taki dosyć mocny sufit. Orlen na razie nie może się przebić. Znowu tutaj próbował, ale się nie udało. Zobaczymy, jak to będzie dalej. W każdym razie informacja, która mówi nam o tym, że ta marża jest troszeczkę wyższa, ale jednak niedosyt pozostaje po tym, że te oczekiwania były troszeczkę wyższe. Informacja, która jakoś mocno na kurs nie wpłynęło, no nie dziwi mnie to ze względu właśnie na to, że z jednej strony ta marża jest trochę wyższa niż miesiąc wcześniej, ale z drugiej strony no, miała być jeszcze wyższa. Jeszcze raz chciałem Cię zaprosić do opisu filmu, w którym właśnie znajdziesz ten film o spółce Orlen. Dzisiaj chciałem trochę czasu poświęcić spółce TIM. Dosyć dawno jej nie było u mnie. TIM publikuje szacunkowe przychody za 2020 rok. No i jeżeli chodzi o te szacunkowe przychody, to pamiętajmy, że TIM cały czas dostarcza nam tych informacji z miesiąca na miesiąc. Cały czas wiemy, w jaki sposób te przychody się układają. Dostarczają nam właśnie w raportach informacji o tym, czy przychody wzrosły, czy zmalały. No w tym roku te przychody zdecydowanie, zdecydowanie rosną. No i wzrosły w 2020 roku o 17% więcej niż w 2019 roku. I chciałem tylko przypomnieć jedną rzecz, że 2019 rok i tak był bardzo dobry dla spółki TIM, dla całej grupy kapitałowej TIM. Pamiętajmy o tym, że my czasem nie dostrzegamy takich bardzo dużych, długoterminowych zmian. No bo na przykład, jeżeli chcę schudnąć i powiedzmy w tydzień schudnę 1 kg, no to ja się widzę cały czas i 1 kg to jest mało. Kolejny tydzień znowu schudnę 1 kg i znowu to jest mało. I cały czas mi się wydaje, że to jest mało, bo porównuję się do ostatniego tygodnia, ale okazuje się, że po paru miesiącach ja schudłem powiedzmy 10 czy 12 kilo. I to już jest naprawdę dobry wyczyn, to jest naprawdę duży wyczyn. I podobnie jest troszeczkę ze spółką TIM. My cały czas porównujemy się do tego 2019, bardzo dobrego roku. I ten 2020 już wyprzedza w całej grupie kapitałowej TIM ten 2019 o 17%. To jest naprawdę bardzo dużo, ale w stosunku do 2018 czy 2017 to ten wzrost jest jeszcze bardziej piorunujący. Zresztą tutaj też jest o tym w artykule napisane, że między 2019 a 2020 jest niemal trzykrotnie wyższa od zanotowanej pomiędzy 2018 a 2019 dynamika rozwoju rocznych obrotów. No to oznacza, że TIM naprawdę bardzo mocno przyspiesza. Bardzo mocno przyspiesza, jeżeli chodzi o przychody. Jeżeli chodzi o te zyski, to też już dużo razy mówiliśmy, że jest tu bardzo dobrze. Zresztą możemy sobie to teraz szybko zobaczyć, mimo że już patrzyliśmy sobie to już kilka razy. Jeszcze raz mówię, ten 2017, 18, 19 widzimy, że ta dynamika jest, ale tutaj ta dynamika cały czas przyspiesza. Zresztą jeżeli chodzi o zyski, 15 milionów czy 19 milionów w 2019 roku. A jeżeli chodzi o te trzy kwartały 2020 roku, które już znamy, no to widzimy, że pierwszy kwartał, który był obarczony dużymi różnicami kursowymi i przez to ten zysk jest niższy, ale już drugi i trzeci kwartał na naprawdę bardzo dobrych poziomach i w stosunku do drugiego czy trzeciego kwartału 2019 roku już jest tu naprawdę dużo, dużo lepiej. I tak samo jest lepiej w stosunku do 2018 roku, drugiego czy trzeciego kwartału. Tak samo można zobaczyć 2017 rok, jaka tu jest już kolosalna, kolosalna różnica między tymi wynikami teraz, a z wynikami zaledwie 3 lata wcześniej. Pamiętajmy, że w ekonomii 3 lata to tak naprawdę nie jest bardzo dużo. Czasem restrukturyzacja spółki trwa 3 lata, albo czasem tak naprawdę wybudowanie potężnego zakładu trwa rok czy 2 lata, więc tutaj mówimy o krótkim czasie i o bardzo dużej poprawie dynamiki przychodów, dynamiki też zysków. Jeżeli chodzi o samą grupę kapitałową TIM, to pamiętajmy o tym, że oni ostatnio sprzedali za 35 milionów spółkę Rotopino, także to też będzie miało wpływ na wyniki finansowe. Został TIM i został 3LP. I też pamiętajmy o tym, że my cały czas mówimy, że grupa kapitałowa TIM to jest spółka TIM, ale nie zapominajmy o tym 3LP. Ja cały czas jestem bardzo ciekawy tego czwartego kwartału i ogółem raportu za 2020 rok, jak to jest, jeżeli chodzi o te 3LP i finanse 3LP, bo tak naprawdę jest bardzo duży wzrost, jeżeli chodzi o przychody spółki 3LP, czyli tego centrum logistycznego, które, no jak zapowiadają ludzie z zarządu TIM-u, jest centrum bardzo nowoczesnym i mówimy tutaj o około 100% większych przychodach, jeżeli chodzi o spółkę 3LP. I też to jest spółka, z którą można wiązać pewne nadzieje, ze względu na to, że jeżeli chodzi właśnie o to centrum logistyczne, no to oni nie obsługują tylko TIM-u, oni obsługują też Rotopino, które już można powiedzieć do TIM-u nie będzie niedługo należało, Oponeo, no, które też właśnie przejmuje Rotopino, I też kontrakt z produktami, jeżeli chodzi o sklep IKEA. Myślę, że markę IKEA zna każdy i to nie tylko w Polsce, więc to naprawdę daje bardzo duże, bardzo duże możliwości. Jak mówiłem, wszystkie artykuły, o których mówię, będą w opisie filmu i polecam Ci zwłaszcza ten artykuł, dlatego że tu jest film odnośnie wyników finansowych za pierwsze półrocze, ale trzeba sobie powiedzieć, no to jest dosyć długie, prawie 2 godziny trwa, ale polecam Ci szczególnie fragment od godzina 20 do godziny 30, czyli 10 minut około. Właśnie tam jest duża mowa o spółce 3LP, o tym, jaki tam jest duży potencjał i myślę, że no jak TIM mówi, że to 3LP może być czarnym koniem, zobaczymy w 2021, zobaczymy też, jak to jest będzie w tym czwartym kwartale, ale myślę, że to nie są takie słowa rzucone na wiatr, czyli rzeczywiście to 3LP może być naprawdę bardzo dobrą inwestycją. Już jest, bo jak mówiłem, już ten wzrost przychodów jest ogromny, jeżeli chodzi o 3LP. Oczywiście to nie jest dominująca jednostka w grupie, ale ten wzrost przychodów jest na pewno imponujący i zobaczymy, jaka będzie dalsza dynamika tych wzrostów. Oczywiście nie sądzę, żeby utrzymali takie wzrosty cały czas, no to jest niemalże nierealne, ale myślę, że wciąż 3LP ma szansę bardzo mocno rosnąć i nad tym bym się zastanawiał. Oczywiście wyniki finansowe grupy kapitałowej całej TIM-u są na pierwszym miejscu, są najważniejsze, ale jeżeli miałbym na coś właśnie zwracać uwagę, to zwróciłbym uwagę właśnie na centrum logistyczne, na tą spółkę 3LP, o której czasem mało się mówi, ale myślę, że jest to spółka, której warto poświęcić trochę czasu. Jeżeli chodzi o sam kurs TIM-u, to można powiedzieć, że w końcu zaczęli mocno rosnąć, no bo przez te 3 ostatnie lata to tak naprawdę były wzrosty z 6, 7 na 9, później spadki, było z tym różnie. W ostatnim czasie dosyć mocno zaczęli w końcu rosnąć. Też interesująca sytuacja, że po wypłacie dywidendy, dlatego że niedawno była dywidenda złoty 20 na akcję i 30 było to odcięcie dywidendy, czyli kurs powinien spaść i wtedy TIM bardzo mocno rósł. Zauważmy, że od tego 30 ten wzrost jest bardzo dynamiczny, od około 17,50 do teraz 19,15 i też to są bardzo interesujące poziomy, jeżeli chodzi o TIM, no bo to te okolice 19, 19,30 to jednak są pewnego rodzaju sufity. Widzimy tutaj, że już kilka razy próbowano przejść tą barierę 19,30, 19,20, nie udawało się. Zobaczymy, czy tak będzie. Jeżeli tak będzie, no to można powiedzieć, że dalej może być kontynuowany ten rajd na północ, aczkolwiek trzeba najpierw przebić ten poziom. Jeżeli chodzi o spółki, w które inwestujemy, pamiętajmy, że musimy je analizować tak zdroworozsądkowo I patrzeć na te dobre strony i patrzeć na te złe strony, więc pamiętajmy o tym, że musimy tutaj zawsze zachowywać zimną krew i myśleć, jak się spółka może zachować w takich warunkach albo w innych warunkach. Jeżeli chodzi o TIM, jak na razie jakichś większych zagrożeń tutaj nie widzę. Widzę sytuacje, które są raczej pozytywne, czyli zwiększające się przychody, zwiększający się zysk, to jest oczywiste. Kolejną pozytywną informacją jest to, że zaczęli w końcu wypłacać tą dywidendę, złoty 20 jest dywidenda zaliczkowa, wcześniej było 80 groszy, wcześniej złotówka, czyli już 3 razy z rzędu tą dywidendę tutaj mamy, jeżeli chodzi o spółkę TIM. No oprócz tego też pamiętajmy o tym, że w materiale, o którym mówiłem, w tym filmie, jest też właśnie mowa o tym, że raczej nie planują jakichś takich bardzo dużych nakładów inwestycyjnych, na przykład w stosunku do 3LP. To oznacza, że w przyszłości mogą być pieniądze znowu na te dywidendy, czyli można powiedzieć, że TIM ma szansę stać się naprawdę długoterminowo dywidendową spółką. Zresztą samo szefostwo o tym mówiło, że chce cały czas, jeżeli będą oczywiście możliwości, dzielić się z akcjonariuszami zyskiem. No i jak na razie nie widzę żadnych takich większych zagrożeń, jeżeli chodzi o TIM, aczkolwiek pamiętajmy, że cały czas trzeba tutaj chuchać na zimne i trzeba zachowywać zimną krew. Myślę, czy coś tam się nie może stać, czy coś tam się nie może zepsuć. Jak mówię, na ten moment widzę, że tutaj wszystko idzie w dobrym kierunku. Raczej same pozytywne informacje. Po odcięciu dywidendy kurs poszedł bardzo mocno do góry, a to też jest informacja taka, że wiele osób po prostu czekało na to odcięcie dywidendy, żeby kupić na jakimś dołku TIM. Czyli można powiedzieć, że niektórzy uważali, wiele osób uważało, że 17 zł to jest dołek, jeżeli chodzi o TIM, no to też już coś nam mówi o tym, że ten popyt się na te akcje zwiększa. Zobaczymy, jak to będzie dalej, jak to będzie w przyszłości, jak będzie wyglądał czwarty kwartał. Przychodowo się nie boję. Zobaczymy, jak to będzie, jeżeli chodzi o zyski z czwartego kwartału. Oczywiście też można powiedzieć, że jakieś pieniądze na fotowoltaice oni będą robić, ale absolutnie tutaj nie mówiłbym, że spółka, która właśnie na tym będzie budować swoją bazę kapitałową, no ze względu na to, że oni zajmują się innymi rzeczami, znaczy inne rzeczy dają im bardzo duże, duże przychody. Jakaś tam część oczywiście w fotowoltaice jest, ale tutaj nie mówimy o jakichś takich bardzo potężnych pieniądzach. Produkty z grupy fotowoltaika wygenerowały łącznie ponad 3% obrotów TIM za pierwsze półrocze 2020 roku, więc jakiś tam wzrost jest, ale to nie jest jakoś tak bardzo, bardzo dużo. Jednak jeszcze raz powtarzam, ciężko mi tutaj doszukiwać się jakichś złych informacji odnośnie TIM-u.
Myślę, że jak na razie spółka, która ma szansę się rozwijać coraz mocniej. Czekam na te wyniki za czwarty kwartał i za cały 2020 rok. Też pod względem właśnie jak to się będzie z 3LP rozwijało i też w tym filmie, o którym mówiłem, jest powiedziane, że może coś tam w 3LP się szykuje, jakieś kontrakty może będą podpisywane, jeszcze nic tu nie jest tak powiedziane konkretnie, ale też właśnie w tym fragmencie jest o tym mowa, chyba trochę po tym fragmencie, tam chyba 1.31 czy 1.32 właśnie prezes teamu o tym mówi, więc też na horyzoncie raczej informacje pozytywne, jeżeli jakieś mają się w przyszłości pokazywać. Zobaczymy oczywiście, co czas przyniesie, trzeba cały czas trzymać rękę na pulsie, no ale jak na razie tutaj jest wszystko ok. Inne spółki, o których chciałem powiedzieć, to Ten Square Games. Ten Square Games szacuje przychody w czwartym kwartale 2020 na 180 milionów, a było 79 niecałe przed rokiem, czyli naprawdę bardzo, bardzo dobre. Oczywiście Fishing Clash, czyli główna gra, wygenerowała ponad 150 milionów złotych przychodów, ale warto zauważyć, że ona cały czas na tym samym poziomie mniej więcej generuje te przychody, więc tutaj nie ma jakichś dużych spadków, jeżeli chodzi o te przychody ze względu na tą grę. Przychody gry Fishing Clash w grudniu wyniosły około 8 milionów dolarów. Były miesiące, gdzie to było 9 milionów, teraz jest 8, może jest jakiś lekki spadek, ale nie jakiś bardzo mocny. Jeżeli chodzi o samą tą grę, no to widzimy, ile razy została pobrana. Ważne, że też rozwijam inne gry, Hunting Clash, które no, na początku bardzo mocno było sprzedawane, teraz już aż takiego szału na to nie ma, także mocno, mocno spadło, ale w grudniu około 1 200 000 razy zostało pobrane, czyli 200 tysięcy więcej razy niż w listopadzie. Wypracowało 800 tysięcy dolarów przychodów, czyli tak myślę, że pozytywna sytuacja. Inne gry, no to już jest, myślę, że dużo mniejsze przychody, 140 tysięcy dolarów White Hat, Let's Fish 36 tysięcy dolarów przychodów. Zobaczymy, czy dalej będą rozwijane te gry. Jak na razie są, ale pamiętajmy, że Ten Square Games też potrafi się pożegnać z grami, które nie zarabiają. No bo jeżeli chodzi o wyniki, które przedstawiali trochę wcześniej, bo to już jest artykuł znany, jednocześnie wyniki pozostałych dwóch nowych gier, Flip This House i Solitaires, okazały się słabsze niż oczekiwaniu. W związku z tym Ten Square Games podjęło decyzję o zaprzestaniu ich rozwijania, czyli też potrafią sobie jasno powiedzieć, że jeżeli coś nie zarabia, to trzeba to odciąć. Każdy inwestor powinien to robić, czyli jeżeli widzimy, że straty, trzeba jak najszybciej ciąć te straty. Jeżeli spółka jest na przykład nieperspektywiczna, jeżeli coś się w spółce złego dzieje, należy ciąć straty i Ten Square Games właśnie to zrobiło, czyli ucięło te straty. Oczywiście trochę stracili na tym, no ze względu na to, że musieli tą grę na początku zrobić, rozwinąć, wydać, to kosztuje.
Ale jednak trzeba powiedzieć, że lepsze jest coś takiego niż ciągnąć coś w nieskończoność. Jeżeli chodzi o Ten Square Games, też pracują nad nową grą i 2-3 projekty są na etapie koncepcji. To jest artykuł z listopada, czyli już artykuł znany. I też pamiętajmy o tym, że cały czas Ten Square Games myśli o akwizycji. W pierwszym kwartale 2021 może dojść do akwizycji i tu jest powiedziane, że podmiot, który ma być przejęty, nie musi być wcale jakiś mały, więc tak naprawdę jeszcze nie wiemy, jaki to będzie podmiot, ale nie musimy wcale szukać z małych podmiotów. Mówili, że nawet jeżeli kapitalizacja będzie na poziomie 100 milionów dolarów, to nie jest jakiś czynnik odstraszający, więc też ważne, że w coś takiego próbują wejść, że może to być naprawdę duża akwizycja. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, jak to się będzie dalej miało do tego, co robi Ten Square Games, czy to będzie spółka bliźniacza, czy jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, w pierwszym kwartale mamy mieć o tym informację. No ważne oczywiście też informacja, że Hunting Clash nie sprzedaje się tak samo dobrze jak Fishing Clash. Gdyby tak było, no to ta spółka zapewne zamiast 530 zł byłaby po 800 zł albo 900. No ale to też nie sprzedaje się źle. Ten artykuł, który właśnie widziałem, mówił, że rzeczywiście te nakłady na Hunting Clash są dużo wyższe niż Fishing Clash, ale trzeba przyznać, że w miarę dobrze się to też sprzedaje. Zresztą widać po wynikach finansowych milion pobrań, to też nie jest jakaś zła informacja. Oczywiście nie umywa się do Fishing Clash, ale myślę, że cały czas warto tutaj patrzeć na tą spółkę, zwłaszcza też, że też dochodzimy do interesujących poziomów 530 zł, jest teraz 550, około 540, 550 też są takie interesujące poziomy, od których się kilka razy spółka odbijała. Zobaczymy, jak to będzie dalej, jeżeli chodzi o Ten Square Games. Rekordowa sprzedaż grupy Grodno w grudniu. 59,8 miliona złotych według szacunków, 13% wzrost rok do roku, a od początku roku o 15% wzrost rok do roku. I rzeczywiście no, spółka, która największy swój potencjał wykorzystuje w fotowoltaice, wyższa o 20% rok do roku sprzedaż fotowoltaiki, była niższa w ostatnim okresie w związku z zakończeniem programu Mój Prąd, ale też Mój Prąd będzie kontynuowany w 2021 roku. Trzeba sobie powiedzieć jasno, że informacja dla Grodna, ostatnie informacje dla Grodna są bardzo pozytywne. Chodzi mi tutaj głównie o to, że no Grodno jest obecnie na poziomie 16,75. Też informacja taka techniczna, że wybiła Grodno te poziomy 14, 14,50 około, z którymi się trochę Grodno męczyło, ale bardzo ważna informacja.
5 miliardów złotych na dotacje w 2021. I jeżeli chodzi o dotację na program Czyste Powietrze, pula w wysokości 1,7 miliarda złotych, czyli większa niż w 2020. A z czystego powietrza bardzo mocno Grodno korzysta, bo czyste powietrze to jest wymiana pieca na nowy. No i między innymi Grodno też ma w swoim portfolio różnego rodzaju rzeczy, które mogą pomagać właśnie w tym projekcie Czyste Powietrze, też między innymi jakieś różne rodzaje pompy ciepła i tak dalej. No oczywiście program Mój Prąd. Program Mój Prąd to jest 500 milionów złotych, ale 500 milionów złotych przeznaczone na realizację dopłat i zakończenie drugiego naboru z 2020 roku. Czyli też bardzo, bardzo duże pieniądze na ten nabór, który był w 2020 roku. Na pewno informacja pozytywna. A jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze, to w latach 2021-2024 przeznaczą ponad 9, prawie 9,5 miliarda, ale ta pula może być wyższa, będzie wynikać z zapotrzebowania, więc też bardzo pozytywna informacja. Zobaczymy, jak to będzie w 2021, jeżeli chodzi o Mój Prąd. Na to jeszcze tak naprawdę czekamy, bo jeszcze nie ma informacji właśnie odnośnie tego trzeciego naboru w 2021. Mamy na razie przeznaczenie tych 500 milionów złotych na realizację dopłat i zakończenie drugiego naboru w 2020 roku. I oprócz Grodna, które myślę, że może na tym oczywiście zyskać, jeżeli chodzi głównie o ten zwiększenie pieniędzy na czyste powietrze, może też skorzystać spółka, która jest mocno poszła do góry, ale wciąż ma potencjał, spółka Ferro. Ferro, która zajmuje się teoretycznie armaturą sanitarną, ale na rzecz nowej strategii też dokonuje różnego rodzaju akwizycji i właśnie przejmuje spółkę Termet. Termet, w których produkty to są m.in. pompy ciepła, kotły kondensacyjne, kotły kondensacyjne dużej mocy, kotły standardowe, czyli można powiedzieć, że oni też skorzystają na programie Mój Prąd. Jest taka możliwość. No zresztą, jeżeli produkują armaturę sanitarną, to też można powiedzieć, że biznes dosyć podobny, z podobnych branż, więc tu nie ma żadnego konfliktu interesów, więc też myślę, że Ferro może tutaj zyskać, aczkolwiek jeżeli chodzi o Ferro, ja się jednej rzeczy boję. Spółka poszła bardzo mocno do góry, z około 12-13 zł do teraz 25,50. Spółka, która pokazała naprawdę świetne wyniki finansowe, bo te wyniki finansowe za trzeci kwartał myślę, że zaskoczyły wszystkich, może nawet prezesów. Prawie 30 milionów złotych zysku netto, gdzie mówiliśmy tutaj może o jakichś 20 milionach, 21, tak raczej w tych granicach wszyscy zakładali, tu mówimy o 30, naprawdę ogromny, kolosalny wzrost.
I boję się, że te wyniki za czwarty kwartał mogą być trochę gorsze i przez to na przykład giełda źle przyjmie te wyniki, mimo że będą dużo, dużo lepsze niż czwarty kwartał 2019. Trzeba zauważyć, że w spółce Ferro ten czwarty kwartał zawsze był najgorszy. Czy to za 2019 rok pod względem zysku netto widzimy, że czwarty kwartał był najgorszy, 2018 rok też czwarty kwartał był najgorszy, 2017 też czwarty kwartał był najgorszy i tak możemy cały czas sobie patrzeć. Ważne, żeby była zachowana w miarę dobra dynamika wzrostu w stosunku do czwartego kwartału i ja wtedy będę szczęśliwy. Absolutnie nie liczę na jakieś znowu kolosalne zyski, jeżeli oni dalej będą utrzymywali tą dynamikę przychodów, dynamikę zysków, co na przykład w drugim kwartale, czyli o trochę nawet polepszą ten wynik. W pierwszym też widzimy, że i w pierwszym, i w drugim o około 3 miliony został ten wynik powiększony. Jeżeli teraz powiększą o 3 miliony i ja będę szczęśliwy, i ja będę myślał, że to są dobre wyniki finansowe. Nie wiem, jak na przykład na takie wyniki zareaguje rynek. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, aczkolwiek Ferro też spółka interesująca, spółka, która też wypłaciła 40 groszy dywidendy za 2019 rok, więc też można powiedzieć, że spółka od wielu lat dywidendowa, no ale w związku z tymi akwizycjami też trzeba o tym pamiętać, że ta dywidenda może być albo bardzo mała, albo nawet zerowa, jeżeli dalej spółka chce się tak mocno, mocno rozwijać. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego materiału. Powiedz mi, co Ty sądzisz o spółkach, o których dzisiaj powiedziałem, na przykład o spółce TIM, czy uważasz, że tam coś jednak jest nie tak, że tam coś zagraża spółce? Co sądzisz o spółce Ten Square Games? Czy ona jest przewartościowana ze względu na to, że te wyniki finansowe są co prawda dużo lepsze, ale nie takie, jakie powinny być, czy jednak uważasz, że tutaj jest potencjał do dalszych wzrostów? Dzięki bardzo i życzę standardowo samych zysków. Cześć. Trzymaj się.